Cada año lo mismo y no se acostumbra uno.
Pues sí, padre prior. Y qué solos nos quedamos cuando se marchan a su nuevo convento. Es que
Film Pod płaszczem gwiazd już na D V D.
Tengo que contarles algo. El ejército de África se ha rebelado.
Film porusza mało znany temat okrutnych prześladowań Kościoła katolickiego w Hiszpanii w czasie wojny domowej w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym.
Quieren echarnos de nuestra casa por cuestiones Pero nosotros no somos políticos ni militares, solamente somos frailes dominicos. No nos vamos a marchar.
Przesłaniem są miłość i przebaczenie na podstawie świadectwa wiary dominikanów. Wydarzenia zostały przedstawione w sposób zgodny z faktami. Większość zdjęć zrealizowano w miejscach wydarzeń.
Yo no quiero morir. Tengo toda la vida por delante.
Kim są znikający bracia? W naszym projekcie tak nazwaliśmy Tatarów, staroobrzędowców i Karaimów, czyli mniejszości od lat mieszkające w Polsce. Kim są, skąd pochodzą, w których rejonach Polski można ich spotkać, w co wierzą i jakie mają zwyczaje. Odwiedź naszą stronę i dowiedz się tego. Strona Znikający Bracia zawiera bogatą dokumentację fotograficzną, filmy wideo z udziałem przedstawicieli mniejszości oraz specjalistów zajmujących się tą tematyką. Zawarte w niej materiały mogą stanowić pomoc dydaktyczną dla nauczycieli historii czy religii. Strona Znikający Bracia powstała dzięki środkom finansowym przekazanym przez Fundację P Z U. Rodowód łaski, Rut, to trzecia część sagi o pięciu kobietach wymienionych w biblijnej genealogii Jezusa Chrystusa. Choć bohaterki tej opowieści były kobietami starożytnego Wschodu, ich historie mają zastosowanie w naszym życiu, w trudnych kwestiach, z którymi zmagamy się we współczesnym świecie. Zdarzyło się to podróż przez epoki i kontynenty. Od czasów starożytnych bitew, poprzez głośne zamachy i katastrofy, po upadki reżimów końca dwudziestego stulecia. Ten zbiór fascynujących opowieści składa się na niepowtarzalny kalendarz wszechczasów. Zebrane w jednym tomie teksty uświadamiają, jak pasjonująca i bliska nam może być historia. Trzeba tylko umieć ją opowiedzieć.
Modlić można się niemal wszędzie. W domu, w drodze do pracy czy szkoły, na przerwie, przed i po posiłku. Dzięki modlitwie osoba wierząca nadaje szczególny sens każdemu swojemu działaniu. Wielki Polski Modlitewnik to obszerny zbiór pacierzy dawnych, jak i współczesnych, wzbogacony o poradnik dobrego kontaktu z Bogiem.